Cześć! Dziś przedstawiamy i oprowadzimy Was po pięknym pałacu. Kiedyś rezydencja i stadnina odnosząca duże sukcesy przed II wojną światową na krajowych i zagranicznych torach. Potem PGR, gospodarstwo rolne. Dzisiaj opustoszały pałac i zabudowania gospodarskie oraz zaniedbany park. Pałac powstał w latach 1887-1888. Należał do rodziny Czarneckich, którzy gospodarowali w posiadłości do wybuchu II wojny światowej. Po wojnie dawne dobra zabrał i rozparcelował Skarb Państwa. Na bazie pozostałości folwarku utworzono Państwowe Gospodarstwo Rolne. Zlikwidowane ustawowo na początku lat 90. Od 2003 roku posiadłość dzierżawiła spółka Gospodarstwo Rolne. We wnętrzach pałacu częściowo zachowały się dekoracje sztukaterskie. Wśród nich także polichromie autorstwa Piotra Kubowicza. Przedstawia ona widoki pałaców należących do Czarneckich, a także kościół.
Do kwietnia 2018 roku pałac z zabudowaniami gospodarskimi należał, jak już wcześniej wspomniałem, do gospodarstwa rolnego. Spółka zajmowała się produkcją rolną. Opuściła ten teren po tym, jak Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa odmówił dalszej dzierżawy. Krajowy Ośrodek podjął taką decyzję na podstawie ustawy o gospodarowaniu nieruchomościami. Musieli oddać pałac, zabudowania gospodarskie oraz przyległą ziemię. Z roku na rok stan pałacu się pogarszał. Dewastacja gospodarstwa trwała ponad 25 lat. Odpowiadali za nią ci, którzy to użytkowali, dlatego Ośrodek Wsparcia Rolnictwa odebrał im wszystko, czyli ziemię, budynki gospodarcze i pałac. Ponieważ dzierżawcy nie dotrzymali zobowiązania do utrzymania całości w odpowiednim stanie, pałac teraz, z tego co nam udało się dowiedzieć, jest zabezpieczony i prawdopodobnie ogrzewany w zimę. Więc historia trochę jest Wam znana, to zapraszam do dalszego zwiedzania pałacu i również do odwiedzin naszej strony na Facebooku Opuszczone Obiekty i na naszego fanpage'a Urbex Masa. Pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy do dalszej części filmu.